Siemanko, będzie szybka instrukcja przesadzenia tego kaktusa. Tylko nie wiem, czy go w całości wyjmę, ale najpierw obetnę te pierdety na środku. W sumie to turbo urywanie. Ho, ho, nie idzie go wyjąć. Trzeba ziemię zruszać. Jakimś przecinakiem. To co, wylizie czy nie? Jak myślicie? O, moment. Wylezie, ale drugi wypada. Ja pierdzielę, patrzcie na to. <laughs> Kurde, ja nie wiedziałem, że on się żywi na takim zaciśnięciu i co teraz? Łopciąć tam? Najpierw tym ziomeczkom przyniosę świeżej ziemi. Patrzcie, jak elegancko. Teraz łeb opłukam. Miały strasznie megaśnie sucho. Myślę, że petardy dostaną po tej ziemi, bo to naprawdę sporo dorzuciłem. Trochę wybrałem. Typowa ziemia do kaktusów. O, coś takiego. Teraz pytanie, czy go uśmierciłem, czy puści tu korzenie? Ale to też posadzę, ewentualnie mam jeszcze dwa, no bo jak z tym krzywym posadzić, no rozumiecie. <laughs> Jestem ciekaw, czy z tego korzuna coś wyjdzie jeszcze. To co myślicie? Moim głupim szczęściem albo się uda, albo nie. Nie mam pojęcia, nawet nie sprawdzałem w goglach, czy puszczą korzenie, czy nie po takim cięciu, bo to jest w sumie korzeń i to było pod ziemią na płasko praktycznie, nie? Zaniosę tam do szklarni, podlewam i czekamy na efekty. Na razie.